Wyglądam jakoś przyzwoicie, czy nie?
Dobrze.
Zapraszamy Was dzisiaj na y, nowego daily vloga. Z góry przepraszam za mój głos, ale jestem trochę przeziębiona. Y, dobra, już Julka zaczęłam, także możesz teraz Ty mówić, co będziemy robić.
Dzisiaj zaczynamy tego vloga w sumie dosyć późno, bo jest chyba już jakoś pół do piątej.
No.
Chyba tak. Ale zaczynamy go, ponieważ idziemy na strajk.
No.
Klaudia, powiedz o strajku.
No patrz, bo kurde, drugi raz mi koczy.
No ogólnie idziemy na strajk pod tytułem Jesień średniowiecza, tak się nazywa?
No, coś takiego.
Coś takiego i to ogólnie jest strajk, który protestuje przeciwko polityce PiSu dotyczącej, dotyczącej edukacji seksualnej.
No, coś tam.
I po prostu my musimy tam być. <laughs>
Tak, muszę wziąć chusteczki.
Tak, więc lecimy i widzimy się na miejscu.
Tak się prezentują nasze stylizacje, stricte czerwona, ja mam taki sweterek, druga ma sukienkę, z której zrobiłam bluzkę i lecimy. Dojechałyśmy praktycznie na miejsce, mamy sto pięćdziesiąt metrów do przejścia. Dziwne, bo jakby na razie nic się nie dzieje. <laughs> Ale strasznie deszcz leje, ja nie mam żadnej parasolki, więc tak o, no ale dobra, obczajmy sytuację, co tu się dzieje, jak to wygląda i lecimy.
To ja wysiadam.
Pogoda definitywnie nam nie sprzyja, szczególnie temu, że ja jestem chora, ale dobra, mam chociaż kurtkę, ale zmoknę i pewnie przeziębię się trochę.
Ja jestem bez kurtki.
Znaczy nie jest jakoś zimno, ale,
Pewnie tam długo nawet nie będziemy.
ale już widać, że jestem cała mokra, praktycznie dopiero wysiadłyśmy z samochodu, także yy, no. O.
Czemu nie wziąłem kurtki?
Jak widać, troszkę się już dzieje. Yy, jest ale nie wiem, że ja jestem... O, ej, ej, piękne. O, zimno mega się zrobiło. Ale dobra.
Było ciepło, jeszcze go się było.
Ej, te, te, ta, ta policja się tu nie kończy w ogóle. Ale dobra, zaraz zobaczymy. Już widzę ludzi mądrzejszych od nas z parasolkami.
Z kurtkami.
No ja mam kurtkę.
No nie.
Dobrze ciebie nie posłałam, bo mówiłaś, nie bierz, po co? O, patrzcie, cała mokra jestem.
No bo było ciepło przecież już.
Kurde, przemoknę. O, dlaczego nie nagrywasz? Czekaj, bo...
No to się nie jedzie, czemu się
<laughs> Nie wiem. Patrzcie. Wszędzie policja, wszystko jakieś... Zaraz się wpierdolimy gdzieś do telewizji, bo trzeba. Nie, komuś pod parasolkę. No, ogarniamy co, co, jak tu wygląda wszystko. O, o, o. I co?
Rozdawać plakaty e, z czerwonymi kartkami.
O.
Zapraszam, kto chętny do trzymania plakatów, to poprosimy tutaj do przyjścia.
Ty teraz idziesz. Nie. Ja nagrywam, a ty idziesz.
Ja przyjechałam.
Ale ja nagrywam.
To nasze zgromadzenie jest zgromadzeniem spontanicznym, prawda? Okej.
I na koniec, kochani, na koniec.
Słuchajcie, żadna władza polityczna nie może nam odebrać prawa do edukacji, prawa o to, by dbać o własne zdrowie i bezpieczeństwo. Edukacja seksualna nie jest deprawacją.
Jest mega zimno, więc wracamy. Stąd patrzcie, ile tu jest. Yy, no. Dzieje się jakby, no, no co z tego, Boże. E, jakby mam, mam fajne zdjęcie z obstawą, zaraz, zaraz coś zobaczycie. Sekunda. Zrobiłam sobie ładne zdjęcie. Julka też ma, o, patrzcie. No. Spoko opcja. Ulica zamknięta, jakby stosik opcja jak dla mnie. Mega było. Fajnie. Mam nadzieję, że jednak coś yy, zdziałają w tej kwestii. Chyba że oni będą do jutra aż tu siedzieć. No jedziemy się przebrać w ciepłe sweterki <laughs> i wracamy. O Jezu, ja to się dorobię już na pewno. No. Mam takie przeczucia, że ten spontaniczny wypad może się skończyć tym, że po prostu mój stan zdrowia się trochę pogorszy, ale dobra. Zrobiłam sobie kolację, bo stworzyłam sobie naleśniki ze szpinakiem. Uwielbiam. Także no. Ja i mój misio zbieramy się do jedzenia. Hejka, hejka, hejka. Dzisiaj witam Was w kontynuacji już innego dnia. Jest godzina jakoś chyba siedemnasta. Ja wybieram się do centrum, bo chcę ogarnąć parę rzeczy. Moja stylowa dziś to dresy. Zabrałam Julce dresy i testuję i są słabe. Nie rozumiem tego hype'u jakby na dresy z Adidasa i e, sztuczny materiał. Zsuwają się, ogólnie są średnie. No ale dobra. W Starbucksie matchę na przetestowanie, bo tak się wszyscy zachwycają. E, wypiłam trochę łyków i wywaliłam. Nie smakuje mi to. Jakoś nie. piętnaście złotych właśnie, piętnaście dziewięćdziesiąt chyba dokładnie, wyrzuciłam do kosza. A więc słuchajcie, sprawa wygląda tak, że Julka narzeka, że na vlogach ogólnie nie mówię, jak dużo się u nas dzieje, że omijam najciekawsze momenty, także o którym pierwszym momencie chcesz, żebym opowiedziała na vlogu?
Co idzie na pierwszy ogień? No Julka ogólnie dzisiaj miała wykłady, wykładowca zrobił przerwę i ona poszła na przerwę i już na te wykłady nie wróciła. Ale na szczęście jej się upiekło, bo miała mieć kartkówkę i postawiła piórnik ze ściągą w stronę wykładowcy, ale na szczęście piórnika nie było, <laughs> tego, kartkówki nie było. Wyszło tak, bo Julka ogólnie bardzo lubi parkować, nie? To jest jej w ogóle ulubiony manewr, jeżeli chodzi o jazdę samochodem. <laughs> I po prostu, no co, wyjeżdżała i walnęłyśmy tyłeczkiem samochodu w, w słupek, także ona go po prostu nie, słupek stoi tak, ja tak słyszę łubudu, nie, taki wtrzwalnięcie, myślę, nie. Albo dziecko, <laughs> albo samochód, a tylko słupek, ale tylko przełożyła tak o i sobie leży on tam, nie zobaczymy, czy ona tu przyjdzie, czy nie. Ale najlepsze jest to, że ona tam nie ma ani rysy, ani wgniecenia w samochodzie, więc ja nie wiem, jak ona to zrobiła. Odzywam się do Was dopiero teraz po kilku dniach. <clears throat> Jest wieczór, stwierdziłam, że chyba najwyższy czas zakończyć vloga już po tylu dniach, bo ktoś ostatnio się do mnie wypruł, że nie skończyłam vloga. A ja po prostu lubię takie spontaniczne zakończenia, że się ogląda, ogląda, ogląda i koniec i nic, musicie czekać na następnego. Także tak, i ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli film Wam się spodobał, pamiętajcie o łapce w górę. I co, zapraszam na kolejne odcinki Studenckie Życie i nie tylko.